Grupa tych, którzy też skumali, że to jest sarkazm, ale się i trzeci, no to takie właśnie stare dziady, baby, co z Facebooka przyszły i nie wiedziały, o co chodzi. I się irytował.
Jakiś gość coś gada.
Tak, że ma pieniądze, mieszka w lesie, ale nie pokazuje tych pieniędzy, nie pokazuje tego bogactwa, w jednej bluzie chodzi i o co chodzi, nie?
Mhm.
No.
Ale to jak daleko są te rzeczy, o których mówisz od twoich poglądów prywatnie? No bo trochę takim jesteś internetowym trollem i to zawsze jest intrygujące, na ile ktoś udaje, a na ile rzeczywiście tak.
Serio tak uważa.
Powiedzmy, że grubszej skóry na karku nabrałem po tych wszystkich latach w mediach, tak, jak miałem kontakt z trollami.
Mhm.
Natomiast jeżeli przychodzi mi już kogoś zatrudnić rzeczywiście z żoną na jakąś tam umowę zlecenie, bo musi nam coś zrobić, jakąś, nie wiem, grafikę, jakąś stworzyć muzykę czy coś, dobrze płacimy i nie wyzyskujemy ludzi.
Nie
Nie, nie, nie.
I nie ganiacie po lesie potem.
wyzyskujecie.
Nie, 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 nie.
Nie.
<laughs> Żeby kanapkę oddali.
To jest typowa kreacja, ale z racji tego, że wszystko to mówię bez zmrużenia oka, z kamienną miną, no to ludzie to chwytają po prostu.
No to ludzie to kupują. No tak, no jak się wejdzie w komentarze u ciebie pod TikTokami, to jest bardzo duży rozstrzał, gdzie rzeczywiście są ludzie, którzy nawet podkręcają te konwencje i podpowiadają ci jakieś scenariusze, zadają pytania, ale są też tacy święcie oburzeni, którzy totalnie nie załapali konwencji i wręcz no, chcą cię z tej platformy zmieść.